Panie, który przebaczyłeś skruszonemu Piotrowi, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który obiecałeś dobremu łotrowi Królestwo Niebieskie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który zesłałeś apostołom Ducha Świętego na odpuszczenie grzechów, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Jezu, Zbawicielu świata, Słowo Ojca Najwyższego, blasku chwały niewidzialnej, czujny stróżu Twoich wiernych.
To jest normalne.
Władasz czasem i wiecznością. Daj, niech noc przyniesie pokój ludziom utrudzonym pracą.
Ty, co zwyciężyłeś piekło, racz oddalić od nas wroga, aby Twoją